Kapelanie, wszyscy koleżanki i koledzy, przewodniczący, wszyscy działacze, drodzy siedlczanie, drodzy siedlczanie dzisiaj zebrani na tej naszej, na tym od, jakby odsłonięciu tego muralu. Każde, każde dziesięciolecie od stanu wojennego w jakiś sposób staramy się upamiętnić. I to też upamiętnienie przypomina całą naszą tragedię narodu polskiego, wywołaną naszym położeniem, ale także, także nasze aspiracje, nasza postawa, postawa tych wszystkich, którzy tutaj byli wyczytani, którzy na naszym terenie, ale podobnie ludzie w całym kraju, z olbrzymią determinacją, z zaangażowaniem serca, z poświęceniem się doprowadzili do tego, że dzisiaj możemy właśnie w takiej, na naszym spotkaniu wspominać te chwile, wspominać ten trudny czas, ale jak widać, kiedy naród jednolicie stanął przeciwko systemowi, to potrafiliśmy dokonać tego, że dzisiaj jesteśmy wolnym państwem, dzisiaj to my Polacy decydujemy o tym, jak Polska wygląda. I te, to upamiętnienie jest bardzo ważne. I dlatego też należy podziękować wszystkim, którzy się w to zaangażowali, panu dyrektorowi, że wyraził zgodę, żeby to było na tym murze, tym wszystkim, którzy właśnie przyczynili się do tego, że, że systematycznie upamiętniamy tamte chwile. Dlatego też, że w czasie takiego spokoju pewne rzeczy ulegają zapomnieniu, ale chodzi o to, żeby wspominać ten czas i żeby na tym miejscu to było przypomnienie dla nas, że jeżeli w kraju czegoś zaniedbamy, jeżeli w kraju nie doprowadzimy do tego, że pewne rzeczy ulegną zapomnieniu, że gdzieś tam zaginie patriotyzm, zaginie nasza postawa obywatelska, przyjdzie tylko konsumizm. A więc także w grę, żeby to młodym przypominało, że właśnie trzeba, trzeba pamiętać o tym, że jeżeli któryś naród zapomni, zapomni o swoich korzeniach, zapomni o swojej tożsamości, to potrafi na jakiś czas zginąć, a jeżeli ma serce, jeżeli ma duszę, jeżeli, jeżeli, jeżeli ma utrwalone zasady, to nawet jak jest w trudnej sytuacji, to z tej sytuacji wybrnie. Dlatego też chciałbym podsumować to, że powiedzieć tak, że chwała tym właśnie ludziom, którzy się poświęcali, chwała bohaterom, chwała tym, którzy zdecydowali się na to i bardzo mocno walczyli, tym, którzy Często zdrowie stracili, często musieli za granicę wyjechać, często byli uciekinierami z naszego państwa. I to, i to w tamtym czasie przymusowymi, bo byli wydalani z paszportem w jedną stronę. To dla młodzieży było istotne. W jedną stronę, nie mógł wrócić do kraju, musiał wyjechać. A więc te wszystkie rzeczy, to, to przypomnienie, to także przypomnienie i przypomnienie tych, którzy się przyczynili właśnie do tego, że dzisiaj w Polsce jest inaczej. Warte jest tego, żebyśmy wspominali te chwile. I dlatego też dziękuję tym wszystkim, którzy przyczyniają się do organizacji takich właśnie rocznic, bo to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby wspominając o tym czasie, żebyśmy pamiętali, że trzeba pilnować, żeby nic innego, żeby się nam w Polsce nic nie odwróciło, nic złego nie stało, żebyśmy nasz kraj budowali jako państwo silne, niepodległe, niezależne, w każdym, w każdym calu, w każdym miejscu i żebyśmy pamiętali o tym, o dobrobycie, o rozwoju kraju, o tym, żeby Polakom było coraz lepiej. Szczęść Boże.